Dzisiejsza niedziela, trzecia niedziela zwykła w ciągu roku, od kilku lat przez papieża Franciszka została ustanowiona jako niedziela Słowa Bożego. A więc chcemy dzisiaj szczególnie nasz wzrok i nasze serce skoncentrować na Biblii, na Piśmie Świętym. I moi drodzy, dzisiejszą niedzielę możemy przeżyć na dwa sposoby. Pierwszy to bardzo teoretycznie, a drugi to bardzo praktycznie. Ten pierwszy sposób teoretyczny, on jest takim raczej niepożądanym sposobem przeżywania dzisiejszej niedzieli. Polega na tym, że przychodzimy tutaj, posłuchamy o tym, że trzeba czytać Pismo Święte, że warto z uwagą słuchać tego, co Pan Bóg mówi w czasie mszy świętej, że trzeba tym Bożym Słowem żyć, wyjdziemy z Kościoła i zupełnie nic się nie zmieni. A ten drugi sposób, niesamowicie oczekiwany przez Pana, to kiedy dzisiejszą niedzielę Pisma Świętego, niedzielę Bożego Słowa, będziemy chcieli przeżyć w sposób bardzo, bardzo praktyczny. Dzisiejszą liturgię Słowa możemy scharakteryzować czy określić trzema słowami. Trzema słowami, które każde z nich podpowiada na bardzo konkretną postawę związaną z tym, jak mamy żyć Bożym Słowem. Czyli słuchaj, wierz i żyj. Słuchaj, wierz, żyj. Słuchaj. Co to znaczy? Pierwszym takim sposobem słuchania Bożego Słowa jest ten moment tutaj w Kościele, kiedy jesteśmy na mszy świętej, na Eucharystii. I kiedy po raz pierwszy na mszy świętej siadamy, to nie po to, żeby myślami wyjść z Kościoła i puścić wodze fantazji, pójść w wyobraźnię i myśleć, co będziemy robić później, co będzie jutro, pojutrze albo co było wczoraj. Ale jest to moment, postawa siedząca w czasie mszy świętej, która ma nam pomagać przede wszystkim właśnie w skupieniu. I dlatego tutaj jest bardzo, bardzo ważne, żebyśmy, kiedy lektor podchodzi, by czytać pierwsze czytanie, czy potem śpiewamy psalm, czy słuchamy Ewangelii, żeby w sercu towarzyszyło nam jedno niesamowicie ważne pytanie. Co Pan chce mi dzisiaj powiedzieć? Bo wszyscy słuchamy tego samego fragmentu Pisma Świętego. Ale Bóg do każdego z nas chce mówić bardzo osobiście. Bo każdy z nas przecież przychodzi na mszę świętą zupełnie z innym kontekstem naszego życia. Na przykład ktoś przychodzi z doświadczeniem jakiegoś smutku, przygnębienia, takiego zmęczenia, wypalenia wewnętrznego, wypalenia w wierze, a może wypalenia zawodowego. Może ktoś przychodzi z jakimś lękiem, bo tydzień zapowiada się bardzo niepokojący, bo będą tam wydarzenia, które nie wiem jeszcze dzisiaj, jak one się rozwiążą, czy jak się potoczą.
A może ktoś przychodzi na tę mszę świętą z doświadczeniem takiego smutku, bo jakoś dzieci się nie odzywają, bo nie ma takiego dobrego kontaktu w rodzinie. A może ktoś przychodzi wewnętrznie, a może nawet zewnętrznie zapłakany, bo w małżeństwie tak iskrzy, że to wszystko po prostu wisi na włosku, na bardzo cienkim włosku i nie wiem, jak to wszystko się dalej potoczy. I Boże Słowo zawsze, z akcentem na słowo zawsze, jest słowem skierowanym do sytuacji mojego życia, z którym przychodzę na mszę świętą. I Boże Słowo nie dołuje, nie chce jeszcze bardziej przybić do ziemi, przygnieść, ale jest to słowo, które ma na celu podnieść nas na duchu, bo zawsze jest to dobra nowina, czyli dobra wiadomość, gdzie Bóg przychodzi z łaską, przede wszystkim z łaską nadziei. A więc pierwszy moment słuchania Bożego Słowa, kiedy jesteśmy na mszy świętej. Kolejny moment to może być ten, kiedy jesteśmy w domu. Kiedy biorę swoje Pismo Święte, bo Biblia to jest taka księga, która ma nie tylko zdobić naszą półkę w mieszkaniu czy w domu. I to jest to księga, która nie może tylko i wyłącznie czekać do kolejnej wizyty duszpasterskiej, żeby ją położyć przy krzyżu i przy świecach, żeby było elegancko, bo tak wypada. Ale przede wszystkim Biblia ma niesamowitą tęsknotę. Ona tęskni za tym, żebyśmy wzięli ją w swoje ręce, żebyśmy na nią patrzyli i czytali ją. I to jest właśnie ten moment. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w tamtym roku tutaj w naszej parafii podczas jednego wieczoru chwały przyjechało takie małżeństwo, które dzieliło się doświadczeniem swojego życia. I między innymi padły tam słowa, że on jako mąż każdego dnia, jako mężczyzna, jako mąż, jako ojciec, każdy dzień rozpoczyna od czytania i chwili refleksji nad Ewangelią dnia. I potem ta żona mówi o tym, że ona widzi, jak on jako mężczyzna, jako mąż, jako ojciec, dzięki temu, że zaczyna żyć Bożym Słowem, zaczyna się zmieniać. Jak zmienia swoje podejście do życia, jak staje się coraz bardziej obowiązkowy, jak coraz mniej adoruje różne klucze w swoim garażu, a coraz bardziej zaczyna koncentrować się na bliskich w domu. Dalej mówi, on się zaczyna zmieniać w relacji do mnie, jako do swojej żony. Staje się bardziej obecny, bardziej słuchający, bardziej doceniający, bardziej obecny relacyjnie w domu. Ale także zmienia swoją postawę do naszych dzieci, mówi ta żona, bo potrafi powiedzieć dobre słowo do córek, takie doceniające, no bo przecież ta relacja taty z córkami jest bardzo ważna.
Bo niesamowity wpływ na poczucie wartości, na poczucie godności, na poczucie dobrego, taką umiejętność dobrego myślenia dziewczynki, a potem kobiety o sobie samej, ma wpływ na to, jak tato mówił do swojej córki, już od tego momentu, kiedy ona była mała. Boże Słowo. I dlatego, moi drodzy, to jest drugi taki przykład, który podpowiada nam, jak możemy żyć ze Słowem na co dzień. A więc biorę Pismo Święte, otwieram, najlepiej na początku zacząć od Nowego Testamentu, bo łatwiejszy, i czytam na przykład Ewangelię z dnia, albo czytanie z dnia, albo psalm z dnia. I chwilę myśli, o czym to Słowo Boże jest i w jaki sposób nim dzisiaj, danego dnia właśnie mogę żyć. Jest bardzo wiele różnych metod rozważania, medytacji czy kontemplacji Bożego Słowa. Na przykład bardzo znany, zaczerpnięty z charyzmatu Ruchu Światło-Życie, namiot spotkania, gdzie on ma konkretne punkty pomagające nam w tym, jak przejść przez taki moment medytacji, czyli bycia ze Słowem Bożym. Zachęcam, żeby może poszukać w internecie, jak taki namiot spotkania wygląda. Ale także, moi drodzy, to, co dzisiaj pomaga nam słuchać Bożego Słowa, to jest szereg różnego rodzaju aplikacji na telefon, różnych stron internetowych z dobrym komentarzem, z dobrym wyjaśnieniem, z wytłumaczeniem danych fragmentów. I dlatego dzisiaj nie możemy pozwolić sobie na to, żeby powiedzieć, że nie czytam, bo za trudne. Wszystko, co jest piękne i wszystko, co jest szlachetne w życiu duchowym, relacyjnym, zawodowym, jest owocem włożonego w to trudu. Nic samo nie przychodzi. I tak samo z Pismem Świętym trzeba włożyć trochę tego ludzkiego trudu, czy tworzyć komentarz, posłuchać jakieś wyjaśnienie tego Pisma Świętego, tego konkretnego fragmentu, po to, żeby bardziej, lepiej, głębiej i bardziej dosłownie rozumieć dany fragment. Drugi krok to jest posłuchaj, wierz, wiara. Wierzę w to, czyli wiara, jestem o tym głęboko przekonany. Może nie czuję, nie zawsze moje te uczucia podpowiadają, że tak jest, ale przekonanie, wewnętrzna pewność, to jest wiara. W to, że jest to żywe słowo, czyli takie słowo, którym przede wszystkim komunikuje się ze mną Pan Bóg. Bo Boże Słowo nie zostało napisane przez lepszego czy gorszego poetę, narodowego jakiegoś wieszcza, ale zostało napisane pod natchnieniem Ducha Świętego. A więc wierzymy, czyli jesteśmy o tym przekonani, że kiedy na przestrzeni wieków poszczególne karty Pisma Świętego, od pierwszej, czyli od Księgi Rodzaju, do ostatniej w Nowym Testamencie, czyli Apokalipsy Świętego Jana Apostoła, te fragmenty były pisane, te księgi, to były one pisane przez wszystkich autorów pod natchnieniem Ducha Świętego, czyli ten ludzki autor był narzędziem w ręku Ducha Świętego.
I Pismo Święte jest taką księgą, która jest dzisiaj przebadana przez egzegetów. Egzegeci, czyli badacze Pisma Świętego. Można powiedzieć od prawej do lewej, to Boże Słowo jest badane także pod kątem autentyczności, pod kątem historycznego pochodzenia, a także spójności przekazu. I dlatego możemy być pewni, że Boże Słowo, czyli Biblia, jest księgą, która także jest tutaj przebadana i za nią stoją bardzo konkretne, merytoryczne, czyli naukowe argumenty związane czy podpowiadające nam o tym, że jest to księga bardzo autentyczna. Słuchaj, pierwszy krok, drugi wierz. Wiara, wierzę. Pamiętam, kiedyś byłem na takiej ewangelizacji i spotkałem kiedyś taką młodą osobę. I ta młoda osoba mówi do mnie, ale ja nie wierzę w niebo. Nie wierzę w to, że kiedyś po śmierci coś tam jest. Ja wierzę w to, że w momencie śmierci życie się kończy, taki po prostu jest game over, nic nie ma, ciało przysypują ziemią, piachem i po prostu wszystko się kończy. Ja tak słucham tutaj tej opowieści tej młodej osoby i pytam się, ale przecież skąd o tym wiesz, że nieba nie ma, nieba nie ma? Ona mówi, no bo ja nie jestem w ogóle wierząca. W ogóle nie wierzę, w nic po prostu nie wierzę. I wtedy mi się przypomniało, że w kieszeni, w sutanie miałem mały egzemplarz Pisma Świętego. Jakoś tak wewnętrznie przyszła mi taka myśl, takie natchnienie. I mówię do tej osoby, wyciągnąłem ten egzemplarz Pisma Świętego, to masz, weź i przeczytaj. Ona wzięła to Pismo Święte, tak obejrzała jakby książkę, którą pierwszy raz na oczy widzi. I zupełnie tak na chybił trafił, otworzyła tę księgę i patrzę, zaczyna czytać. Wzrok zaczyna od lewej do prawej, od lewej do prawej, od lewej do prawej. I w końcu po policzku jedna, druga, trzecia łza zaczyna płynąć. I już nie mogłem wytrzymać, tak zerknąłem przez ramię, który fragment zaczęła czytać, że tak mocno wewnętrznie ją właściwie na pstryknięcie palcem poruszył. I zobaczyłem, że otworzyła zupełnie przypadkowo fragment o wskrzeszeniu Łazarza. O tym, jak Łazarz został wskrzeszony, jak została pokonana tajemnica śmierci, jak Bóg pokazał, objawił swoją chwałę i moc, że jest mocniejszy niż śmierć. I wierzę w to bardzo mocno, że chciał wtedy tę młodą osobę przekonać do tego, żeby uwierzyła, że niebo istnieje naprawdę. Wiara w to, że kiedy słucham, czytam, rozważam to słowo, to zawsze Bóg do mnie mówi bardzo czule, z miłością się komunikuje. A więc słuchaj, wierz i trzeci krok do kompletu, żyj. Po to przychodzimy tutaj, żeby stąd wyjść. I po to przychodzimy tutaj, żeby stąd wyjść innymi.
Czyli Boże Słowo, ono ma pragnienie być słowem wprowadzanym w moją codzienność. Może jest jakaś trudna osoba w twojej pracy. Taka osoba, która po prostu jak na pierwsze poniedziałkowe o godzinie 8 rano, dzień dobry, już po prostu złość bierze. Zaciskasz nie tylko zęby, ale pięści i czekasz na to, żeby po prostu przywalić jakimś słowem. Czekasz na to, żeby właśnie zachowała się tak, jak zawsze się zachowuje, to wtedy będzie zawsze ta sama reakcja i czeka, żeby się odgryźć, bo wiesz o tym, że niewiele trzeba, zanim kawa się dobrze zaparzy, to już jest kłótnia po prostu murowana. A Pan Bóg mówi, no weź spróbuj kochać. Jak tu kochać, jak nie da rady kochać? Na przykład spróbować powiedzieć o tej osobie albo do tej osoby jakieś dobre słowo, takie wypływające z serca. A może jest tak, że nienawiść tak zasklepiła twoje serce, tak je wewnętrznie zagipsowała, że po prostu tłumaczysz sobie to przez niego, to przez nią. I nie ma tam żadnej wewnętrznej refleksji, która byłaby w stanie powoli z Bożą pomocą rozłupać tę skorupę właśnie tej nienawiści. A Bóg mówi, przebaczaj. A może masz w sobie dużo lęku. Kładziesz się spać, jest lęk. Rano wstajesz, jest lęk. Idziesz do pracy czy do szkoły, jest jakiś lęk czy strach. A Boże Słowo mówi, nie lękaj się, bo ja jestem Twoim Panem. Ja będę Cię prowadził przez Twoją codzienność. Ja chcę Tobie towarzyszyć 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. To ja jestem Panem życia i nadziei, a nie Panem Twojego lęku. Dlatego, moi drodzy, niech dzisiaj Pan Bóg nas zaprasza do tego, żebyśmy mieli przekonane serca, że być ze Słowem Bożym i poświęcić czas Bożemu Słowu, to przede wszystkim postawić na Boga. I jeśli chcesz mieć pokój w sercu, to ogranicz media dzisiaj. Jeśli chcesz mieć pokój serca, mieć mniej stresu, mniej lęku, zdenerwowania, irytacji i domowych kłótni, bo batalia na argumenty dzisiaj ona odbiera dobre relacje, trzeba ograniczyć media. Nie ma powodu dzisiaj, żeby słuchać o tej samej informacji na trzech różnych kanałach i ta sama informacja jest przekazywana przez różnych trzech dziennikarzy na przykład. Bo dzisiaj różnego rodzaju reporterskie, dziennikarskie sztuczki, może nawet wręcz czasami manipulacyjne, mają to na celu, żeby właśnie nie tylko przyciągnąć uwagę, ale zanim zostanie podana informacja, to często nagłówki czy krótkie, lakoniczne zapowiedzi już mają to na celu, żeby odbiorca wyrobił sobie opinię czy zdanie na temat danej treści. Jak ograniczysz media, zobaczysz, jak będzie więcej pokoju w sercu i więcej czasu na to, żeby na przykład poświęcić go na słuchanie, czytanie, Bożego Słowa. Amen.